Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam was w kolejnym odcinku Geek Factor News, który tradycyjnie zaczynamy od ogłoszeń parafialnych. Ogłoszenia parafialne. Co się dzieje u nas? Jak widzicie, mam świąteczny t-shirt założony, ponieważ zbliżamy się już w końcu do świąt. Jest to ostatni odcinek przed świętami, więc jako Geek Factor, jako redakcja Geek Factor News składam wam najserdeczniejsze życzenia świąteczne jako redakcja Geek Factor. Jeszcze nie, bo te jeszcze pewnie gdzieś tam kiedyś złożę przed świętami. Co się dzieje? Mamy psa nowego i ona teraz chodzi po domu i odkrywa. No generalnie sobie obczałem. Słuchajcie, więc tak. Myślę, że jednak będę musiał te piątki zmienić, tak? W tej chwili to wygląda tak, że to nagrywam gdzieś tam w piątek z rana albo wieczorem i montuję to na prędce. Okazuje się, że w piątek mam po prostu tyle do zrobienia zawsze jakoś tak, ląduje wszystko na ten nieszczęsny piątek, że niestety to dosyć ciężko jest to mi wszystko ogarnąć, więc myślę, że będę musiał to jakoś zmienić. Nie rezygnuję z Geek Factor News, absolutnie nie. No ale jakoś chyba będę pracował nad jakimś innym dniem tygodnia. No ale wierzę, że tak jak czytam wasze komentarze i różne wasze słowa na temat Geek Factor News, to nie jesteście przywiązani tak koniecznie do dnia, <laughs> jeśli chodzi o Geek Factor News. Gdzieś tam ci, którzy lubią Geek Factor News, lubią, żeby to się w ogóle pokazywało, żeby było Q&A i w ogóle. Co jest, piesio? Więc tak tylko takie drobne ogłoszenie, że jak już Geek Factor News powróci, bo teraz wiadomo, będzie przerwa świąteczno-noworoczna, to ten, tak jak mówiłem, muszę zrobić przerwę gdzieś mniej więcej do połowy stycznia od nagrywania i montowania różnych rzeczy, więc nie od grania, bo do grania akurat mamy w co grać, że tak powiem. Więc mówię, w połowie stycznia gdzieś mniej więcej wrócimy z Geek Factor News z jakąś tam regularnością, mam nadzieję. Być może w inny dzień. Tyle z takich ogłoszeń parafialnych. Tutaj dajcie mi wszyscy święty spokój. Tak, żona mi przysłała wiadomość, że jest Cyberpunk usunięty ze sklepu PlayStation Store. No, co zrobić? Na PlayStation tam czytałem CD Projekt Red planuje tam kolejne upgrade'y i update'y w okolicach stycznia, lutego, co oznacza, że ja już podjąłem decyzję, że ja się wstrzymuję z decyzją o zakupie Cyberpunka do lutego, no bo jakby wszystko, co słyszę, jeśli chodzi o Cyberpunka, jeśli chodzi o gameplay, o fabułę, o imersję, jest super, tak, bardzo pozytywne rzeczy. Więc nie mam zamiaru sobie tego psuć jakimiś tam, wiecie, no, problemami technicznymi. Dobrze, więc tak, tyle z ogłoszeń parafialnych, takich jeśli chodzi o Geek Factor. Mówiłem, przerwa do 15 stycznia mniej więcej, jeśli chodzi o nagrywanie, ale trochę rzeczy ponagrywam i ponagrywałem, które będą się mniej więcej do tego czasu pokazywać i mówię, no na Facebooku jakoś tam będziemy obecni, więc nie jest tak, że zupełnie Geek Factor gdzieś tam się zapadnie pod ziemię, nie? Po prostu Geek Factor News może trochę na tym ucierpi. Ale dobra, lecimy, słuchajcie, co się dzieje na wspieraczkach z polskimi akcentami, no...
Grubym polskim akcentem zadebiutowała nowa platforma tak naprawdę do wspierania, czyli GameFound autorstwa Awaken Realms, gdzie zadebiutowali swoją najnowszą grę ISS Vanguard. Czyli nowa, duża gra z olbrzymim segregatorem od wydawnictwa Awaken Realms. Nie widziałem żadnego materiału na temat tej gry, niestety nie miałem czasu, natomiast dużo opinii słyszałem różnych, znaczy opinii, które słyszałem od ludzi, którzy zarówno oglądali materiały, jak i gdzieś tam grali w samą grę, takie trochę mieszane, na zasadzie nie to, że coś tam nie halo, tylko bardziej takie zarządzanie zasobami, zarządzanie kostkami i powiem tak, więc w tym momencie, biorąc pod uwagę też budżet i inne tematy, na razie się wstrzymuję, jeśli chodzi o, na pewno się wstrzymuję, jeśli chodzi o wspieranie, jak się natomiast gra pojawi, to chętnie ją wypróbuję. Ale generalnie, słuchajcie, nie przeszkadza to Awakenom w biciu rekordów. Słuchajcie, mamy 1 milion, prawie 800 tysięcy dolarów już uzbieranych, nie? Więc i to dopiero się zaczęło. To jest to drugi dzień jak to tak, drugi dzień jak to leci. Więc gratulacje dla Awaken Realms, świetny debiut zarówno platformy, jak i gry. Mówię, ja się, jeśli chodzi o opinię, o granie, to ja się nie dopytuję o prototyp, nie zapisuję się tam na nic. Ja wstrzymuję się, jeśli chodzi o wspieranie, zabiorę się za temat, jak gra się pojawi, wtedy na pewno jakiś materiał o grze powstanie. Nie mam się niestety czym pochwalić, że przyszło do recenzji, bo nic nie przyszło, tak? No już jesteśmy przy końcówce roku, chociaż jeszcze jedna paczka miała przyjść. A nawet dwie. Jest szansa, że jedna, jest mała szansa, że obie przyjdą przed świętami, ale bardziej bym liczył na jedną niż na drugą. Zobaczę, muszę zresztą napisać do znajomego, czy pamiętał, żeby mi coś wysłać, bo coś zadebiutowało i ja to coś mam dostać. A to może <laughs> być całkiem śmiechowe. Dobra, tyle jeśli chodzi o ogłoszenia parafialne, przechodzimy do newsów. W newsach, moi drodzy, nieco mniej burzliwie niż tydzień temu, no bo tydzień temu to była lawina newsów. Słuchajcie, co się w tym tygodniu ciekawego wydarzyło, o czym ja chciałem powiedzieć. Mission Impossible 7. Jak wiecie, powstaje Mission Impossible 7 i wyciekł bardzo fajny plik audio, do którego dam link poniżej, w którym Tom Cruise jedzie po prostu i równa z błotem członków załogi, którzy nie stosowali się do zasad bezpieczeństwa wprowadzonych ze względu na COVID-19. Mission Impossible 7 był jednym z pierwszych filmów, gdzie tak naprawdę powrócili, nie dam sobie ręki uciąć, że był pierwszy, ale był na pewno jednym z pierwszych, gdzie powrócili na plan po przerwie, kiedy wszystkie filmy po prostu, wiecie, zaliczyły przerwę w kręceniu ze względu na pandemię. Mission Impossible 7 był jednym z pierwszych, gdzie faktycznie wrócili do pracy. I ja wam powiem szczerze, ja tam popieram Toma Cruise'a w tym. Ja wiem, że tam się niektórym nie podobało, że on tam przeklinał, jak krzyczał na tych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Ale ja myślę, że ludzie mogą zapominać, że to nie jest tak, że Tom Cruise jest aktorem, jest gwiazdą tego filmu i po prostu ma jakiegoś tam focha swojego, gwiazdorskiego. Nie, Tom Cruise jest przede wszystkim producentem tego filmu, więc on jest jakby ich tam szefem, tak? Od strony takiej, nazwijmy to formalnej. Nie mówimy tutaj o stronie artystycznej, bo wtedy za szefa się uważa reżysera, ale od strony takiej formalnej to szefem jest producent, tak? Który tych wszystkich ludzi zatrudnia, jest za nich wszystkich odpowiedzialny.
I Tom Cruise tam jedno bardzo mądre zdanie powiedział, które no, sorry, no, wiecie, ja tam Toma Cruise'a nie znam, <laughs> więc ja go nie oceniam, jest scjentologiem, co już dla mnie jest trochę, zapala się czerwona lampka, ale wiecie, no nie można odmówić mu racji w tym, co mówił, że dużo, to jest, on coś takiego powiedział, że dużo studiów filmowych patrzy na to, jak oni działają, żeby sami mogli wznowić produkcję na przykład, więc podają Mission Impossible 7 za przykład. Ej, Mission Impossible 7 już działa, więc możemy, my też spróbujmy, tak? Żeby ten przemysł nie umarł, żeby te filmy powstawały, żeby ci ludzie mieli pracę. A i tego typu zachowania, czy się ktoś z tym zgadza, czy nie, czy ktoś wierzy w pandemię, czy nie, sorry, no przychodzisz do miejsca pracy, gdzie obowiązują takie, a nie inne zasady i wiesz, bo to jest akurat prawda, to nie jest kwestia opinii, wiesz, że niestosowanie się do tych zasad może sprawić, że produkcja zostanie wstrzymana, bo to jest po prostu fakt. I drugim faktem jest to, że jak produkcja zostanie wstrzymana, to kolejni ludzie mogą stracić pracę. Więc jeżeli wiesz o tym, a ty mimo wszystko stwierdzisz, że ja tam się nie stosuję do tych zasad, bo ja tam nie wierzę w pandemię, czy w plandemię, czy jak to tam zwał, no to sorry, no mówię, ja po którejkolwiek stronie by tutaj nie stać, jeśli chodzi o samą pandemię i samego kowida i czy rządy państw światowe przesadzają z lockdownami, kwarantannami i innymi rzeczami, jakkolwiek by na to nie patrzeć, nie można odmówić Cruise'owi, że w tym momencie, w którym on to mówił, miał rację. Ale załączam link do audio, jeżeli znacie angielski, wysłuchajcie sobie i wyróbcie sobie sami zdanie. Ciekawa rzecz się pojawiła. W zeszłym tygodniu tyle newsów wpadło, tak, na temat Disneya, Marvela, z Gwiezdnych Wojen, że zapomniałem o jednym. O jednej rzeczy nie powiedziałem. Tyle tego było, że o jednej rzeczy nie powiedziałem, rzeczy, której byłem najbardziej ciekawy. Fantastyczna czwórka. Fantastyczna czwórka wejdzie do MCU. To nie jest news tak naprawdę, bo o tym już mówił Kevin Feige podczas San Diego Comic Con w zeszłym roku, gdzie ogłosił fazę czwartą. I wspomniał wtedy, że tak, że oni wiedzą, że będzie Fantastyczna czwórka, będą X-Meni, on to wszystko tam wyliczył, tak? Wyliczył tam między innymi Fantastyczną czwórkę. No ale teraz już oficjalnie ogłosili, że reżyserem, mało tego, ogłosili, że reżyserem tego filmu będzie Jon Watts, czyli reżyser Spider-Man Homecoming i Spider-Man Far From Home. Powiem wam tak, cieszę się, do 3 razy sztuka, <laughs> może im się uda w końcu ugryźć ten temat dobrze i zrobić fajny film o Fantastycznej Czwórce. Aczkolwiek, no powiem tak, Jon Watts jest dobrym reżyserem, te Spider-Many ostatnie mi się podobają, ale nie wiem. Wiecie, to jest czasami trudno określić, ale jest coś takiego, że masz reżysera, który jest kompetentny i ma, wiecie, ma to, i ma, że tak powiem, rzemiosło w małym palcu. I jakby Marvel co do zasady zatrudnia samych takich. Ale jest jeszcze taki drugi element, to jest taka, to już jest troszkę trudniejsze dla mnie do zdefiniowania. To jest taka magia trochę, to jest taki magiczny dotyk, który na przykład ma James Gunn, jeśli chodzi o Strażników Galaktyki, który na przykład ma Taika Waititi, To są rzeczy, to są, mówię, to jest coś, to jest to rzemiosło, te umiejętności, ale to jest coś jeszcze, tak? To jest ten... I nawet nie chodzi o talent, bo talent też mają i Jon Watts jest utalentowanym reżyserem, nie zrozumcie mnie źle, ale nie wiem, czy z tych Spider-Manów bije do mnie z ekranu taka magia. To są bardzo dobre filmy, ja je bardzo lubię oglądać, ale czy to jest taka magia, którą ja czuję, kiedy ja oglądałem coś właśnie Taiki Waititiego i tak dalej. I powiem szczerze, dlaczego nie jestem zachwycony, że to akurat Jon Watts będzie reżyserował, bo uważam, że jeżeli chcemy zrobić Fantastyczną Czwórkę po raz trzeci, no to wypadałoby, żeby to zrobić naprawdę dobrze. I tak, ale tak po całości. I wtedy no, tutaj myślę, by się trochę tej magii przydało. Ja chciałem coś powiedzieć, bo dawno temu pojawiła się też koncepcja, pojawiły się propozycje, nawet powstały fanowskie plakaty, żeby główną parę, czyli Reeda Richardsa i Sue Storm, zagrali John Krasinski i Emily Blunt. I ja wam powiem tak. I tutaj jest we mnie taka batalia, bo z jednej strony myślę sobie, okej, oni byli świetni w Cichym miejscu. Świetni. Ale no nie róbmy z nich takiego, <laughs> wiecie, takiego jakby wyjściowego małżeństwa Hollywood, gdzie po prostu oni zagrają, jeżeli jest jakaś fajna para do zagrania na ekranie, to zagrają ją Emily Blunt i John Krasinski. Z jednej strony tak nie chcę eksploatować za bardzo tego, jacy oni są fajni razem, bo oni są fajni razem, ale oprócz tego oni są też świetni osobno. Ja naprawdę mam olbrzymi problem z wyobrażeniem sobie, które z nich lubię bardziej. Oni oboje są doskonali w rolach komediowych, są doskonali w rolach akcji, są doskonali w rolach dramatycznych i są atrakcyjni, są charyzmatyczni. Jak oglądasz z nimi wywiady, to widzisz, że to są ludzie, którzy są prywatnie też zabawni, inteligentni. No po prostu tym ludziom nic jak dla mnie nie brakuje. I dlatego na to, oprócz tej, poza tą pierwszą stroną, gdzie mówię, nie no już nie przeginajmy, niech nie będzie tak, że oni teraz będą grali każde fajne małżeństwo na dużym ekranie. A to wszystko jest ta druga strona, która mi mówi, że mimo wszystko oni tak, tak zarąbiście by pasowali do tych ról. No bez kitu, nie? Jak ja zobaczyłem jakąś taką właśnie, jakiś taki fan art, oni są genialni. Oni by genialnie to zagrali, oni genialnie do tego pasują. Wiemy, że mają chemię, bo widzieliśmy Quiet Place. Jeszcze gdyby Krasiński to reżyserował. No nie wiem, no. Z jednej strony mówię, nie chcę eksploatować tego małżeństwa, z drugiej strony oni by byli po prostu doskonali w tych rolach. I tu nie mam cienia wątpliwości.
Dobra, więc Fantastyczna Czwórka, czekacie? Słuchajcie, Spider-Man Homecoming. Jak wiecie, do filmu jest potrzebny oprócz reżysera, czyli Jona Wattsa, do filmu są potrzebni scenarzyści. I tak się składa, że scenarzyści Spider-Man Homecoming pracują nad czymś innym. Mają jeszcze inny scenariusz w zanadrzu, mianowicie film oparty na słynnej serii gier RPG Dungeons and Dragons. Dokładnie. Wszyscy udają, że tam ten potworek z lat któryś tam, to była końcówka lat 90. chyba, tak? Początek 2000. Był taki film Dungeons and Dragons z Marlonem Wayansem. Wszyscy grzecznie udają, że to się nigdy nie wydarzyło. To będzie pierwsza prawdziwa hollywoodzka adaptacja Dungeons and Dragons. Główną rolę ma zagrać Chris Pine. Co jest dobrą wiadomością, lubię aktora, jest bardzo w porządku. I dostaniemy taką z prawdziwego zdarzenia duży, wysokobudżetowy film fantasy. Pewnie planowana jest cała seria, tak? Znając dzisiejsze czasy, to jest planowana cała seria, spin-offy i seriale. Ale scenarzystami właśnie są scenarzyści Spider-Man Homecoming. Nie wiadomo, kto wyreżyseruje jeszcze. I ja powiem tak, po pierwsze grałem w Dungeons and Dragons raz w sesji RPG. Nie porwało mnie to jakoś szczególnie. Nie jestem jakoś super związany z materiałem źródłowym. W kino fantasy lubię, ale też nie kocham. Więc ja na razie się wstrzymuję z entuzjazmem. Ja natomiast wiem, że jeżeli zabieramy się za coś takiego, za coś tak kultowego, coś, co po prostu miliony fanów na całym świecie darzy taką miłością, to to musi być petarda. I tutaj się zaczyna wszystko od solidnego scenariusza i mega utalentowanego reżysera z dużym dodatkiem tej magii, o której wspomniałem wcześniej. Potrzebny jest petarda scenariusz, który zostanie bezbłędnie zrealizowany przez genialnego reżysera, bo inaczej nie ma się nawet za coś takiego zabierać w moim odczuciu. Czy scenarzyści Spider-Man Homecoming są takimi? Nie wiem, mówię ponownie. Te filmy Spider-Mana mi się podobają, ale to nie jest tak, że to jestem powalony na kolana jakością dialogów i zwrotami akcji w fabule i tak dalej, i tak dalej, i rozwojem postaci. No mówię nie. Nie znaczy to, że ci scenarzyści sobie nie poradzą z tym. Chciałem wszystkim przypomnieć, że za scenariusz do którejś tam chyba części Twilight była odpowiedzialna kobieta, która napisała scenariusz do najlepszych odcinków Dextera, więc serialu Dexter, nie Laboratorium Dextera. Więc jakby to, że scenarzysta w jakimś tam miejscu nie pokazał, nie rozwinął skrzydeł, nie oznacza, że nie może tych skrzydeł rozwinąć gdzieś indziej scenarzysta, scenarzystka, tak? Żeby nie było. Więc po prostu na razie się wstrzymuję, tak? Na razie się wstrzymuję. Zobaczę, kto będzie reżyserował, zobaczę, jak będzie wyglądała reszta obsady. Tyle. Cześć. A to jest Freya.
Nasz nowy członek rodziny. Dużo cięć jest w tym odcinku, bo za każdym razem jak wy widzicie cięcie, to ja odchodzę, żeby się tutaj zająć, bo ona jest ciekawska. I zaczyna chodzić i sobie ją wypuściliśmy na ogródek. Ja tam muszę podbiegać, żeby się upewnić, że ona na tym ogródku jest grzeczna. I żadne pieski nie przychodzą, prawda? Głaskać i że nie dotykasz się z żadnym psiakiem nosami, bo jesteś jeszcze przed szczepieniami, przed szczepieniem drugim. Więc jeszcze nie możesz się dotykać z innymi psami. Hej. Freya. Także tak, ostatni news to <laughs> słuchajcie, Jared Padalecki, aktor, który grał w Supernatural, gra w nowym serialu Walker. Walker jest remake'iem serialu Walker Texas Ranger, czyli Strażnik Teksasu. I <laughs> tak chciałem wam to pokazać, bo no, Strażnik Teksasu to jest dosyć kultowy z różnych powodów, znaczy z jednego powodu, umówmy się, serial. I jestem ciekawy waszego zdania, bo ten serial wygląda na jakiś taki mroczniejszy, poważny tytuł o policjancie, którego żonę zamordowano i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. I on teraz to będzie rozkminiał. I takie dwie rzeczy mi się nasuwają. Po pierwsze, już widzę po samym trailerze, że uwolnić się od jakby to powiedzieć, rozpoznawalności marki Supernatural będzie zarąbiście ciężko. Bo ja patrzę na tego Padaleckiego i ja nie jestem w stanie widzieć nic innego, jak tylko sama Winchestera. Druga kwestia. Ktoś bardzo mądrze napisał w internecie w komentarzu, chyba pod tym trailerem właśnie, że jakby serial Strażnik Teksasu sam w sobie nie był wyjątkowy w żaden sposób, tak? Ja nie oglądałem na przykład nigdy chyba pełnego odcinka. Fabuła taka sobie, postaci takie sobie i tak dalej. Cała magia tego serialu opierała się na Chucku Norrisie, tak? Więc w momencie jak nie ma Chucka Norrisa, to po co się zabierać za ten serial i próbować go przerobić na coś nowego? Nie wiem, ale wiem, że serial Supernatural ma dużo fanów, więc stwierdziłem, że się podzielę newsem odnośnie nowego serialu z udziałem Jareda Padaleckiego. Przepraszam, że jestem zdyszany, ale mówię, musiałem podbiec do psa. To tyle, jeśli chodzi o newsy. Przechodzimy do Q&A. Q&A, moi drodzy, czyli miejsce, gdzie my możemy sobie porozmawiać. Wy zadajecie pytania w komentarzach, ja na nie odpowiadam w kolejnym odcinku. Teraz pytań było mało. Mam nadzieję, że zadacie mi dużo fajnych pytań, żebym mógł na nie odpowiedzieć po świętach. Uwaga. The Polwak. Czy można liczyć po nowym roku na jeszcze więcej wrzutek na grupie patronowej? Tak. Rok 2021 będzie dla mnie rokiem patronów. Chcę wprowadzić jedną ciekawą rzecz, która nie wiem, jak często się będzie pojawiać, ale no tak, chcę robić regularnie te pierwsze wrażenia, które wrzucam na grupę patronową. No i mam nadzieję, zobaczymy jak to wyjdzie, ale jakoś, jeżeli oczywiście pandemia odpuści i świat wróci do normalności, no to fajnie by było pomyśleć może o jakimś spotkaniu gdzieś w połowie Polski, wakacje, coś takiego. Zobaczę, no więc tak, od nowego roku coś tam się na grupie patronowej będzie więcej działo. Dziękuję Ci bardzo, Depowek, i dzięki za lokowanie produktu. Uwaga. Łukasz Świniarski, to chyba wszystko.
Tak. Ostatnie pytania brzmią do Łukasza Świniarskiego. Pierwsze pytanie, cześć Łukasz. Jak Kaczmar godzisz swojego wewnętrznego lenia z pedantyzmem? To jest w ogóle możliwe? Tak. Tak, ja muszę mieć najpierw posprzątane, żeby potem w tym idealnie posprzątanym miejscu nic nie robić. Drugie <laughs> pytanie do młodszego pokolenia Kaczmarków. Kto jest waszym ulubionym superbohaterem i dlaczego? Zosia, Leon!
Idziemy.
Stój, nie podchodź bliżej.
Słucham.
Jest pytanie od widza do młodszego pokolenia Kaczmarków. Kto jest waszym ulubionym superbohaterem i dlaczego? Zosia?
Nie wiem.
No a z tych filmów Avengersa, który ci się najbardziej podobał?
O, ja lubię Ironmana.
Zosia lubi Ironmana, czyli wdała się w mamę. A dlaczego? Bo jest jaki?
Jest fajny.
<laughs> Ale podoba ci się na co? Że, co ci się bardziej w nim podoba? To, że jest zabawny, czy to, że ma kasę? A?
Mi się podoba jego strój, fajny.
Strój się podoba Ironmana. Szanuję to. W 100%. Leon, twój ulubiony?
A może być z DC?
Może być z DC.
To Superman.
Superman? A czemu Superman?
Bo jest mega silny i umie latać i ma laser z oczu.
Dokładnie, podobnie jak Homelander i wiemy, że to się nigdy źle nie kończy. Więc dla Leona Superman, dla Zosi Iron Man. A dla ciebie, Malwina, kto?
Tata!
<laughs> Tak, uśmiecha się do mnie, więc tata. Pytanie do Basi. Jest jakiś serial, który zachwycił cię? Możecie już iść, dziękuję wam bardzo. Jest jakiś serial, który zachwycił cię od pierwszych minut i do końca trzymał poziom? Zapomniałem się Basi spytać, ale jak znam Basię, to odpowiem za nią i powiem, że nie. Dlaczego? Bo jakby po prostu jak rozmawiam z Basią, to ja zauważyłem, że Basia jest bardzo ostrożna, jeśli chodzi o entuzjazm do filmów, seriali i tak dalej. Nigdy nie spotkałem się z tym, żeby ona od pierwszych momentów zobaczyła, o kurczę, nie mogę się doczekać, co będzie dalej. Zdarzyło się, że po pierwszym odcinku stwierdziła, no, wygląda ciekawie, obejrzymy jak najszybciej drugi odcinek. Ale to zawsze było tak z taką pewną dozą ostrożności, że okej, jestem na tak, ale ciągle nie zachwycam się jeszcze, no więc z jakim tam serialem? Zawsze z jej ulubionym serialem zeszłego roku, nie? Z Euforią. To ja pamiętam, że po pierwszych dwóch odcinkach to ona jeszcze była taka, no jest dobrze, ale nie wiem, czy tak będzie. Ona jest bardzo ostrożna na zasadzie, nie wie, czy dany poziom, czy poziom danego serialu się utrzyma. Kaczmar, propozycja topki. 5 najlepszych gier, by pokonać stres. Co ty na to?
Tak. Zgadzam się, to jest dobry pomysł. Może kiedyś to zrobię. Kiedy kolejny odcinek podcastu? W 2022? <laughs> Będzie w przyszłym roku, spokojnie. Z Magotem się na pewno ustawię i zrobię tak, że albo z Basią i z Magotem osobne podcasty, albo może zrobimy jakiś w trójkę, gdzie po prostu jakieś podsumowanie, tak, roku. To na pewno coś takiego będziemy chcieli zrobić. Dobra. Tyle pytań. Dziękuję Wam bardzo. Słuchajcie, jeszcze raz wesołych świąt, ale mówię, życzenia jeszcze będę składał czy na Facebooku, czy na kanale w jakiejś tam formie. Kolejny Geek Factor News będzie po świętach 15 stycznia, mówię, gdzie, znaczy w połowie stycznia, czyli zakładając, że na przykład zostaniemy przy tej opcji piątek, sobota, ja już jestem zmęczony, no to liczmy, że to będzie gdzieś mniej więcej 16-17 stycznia, nie? Więc gdzieś w tych rejonach, w ten weekend 15, 16, 17 stycznia Geek Factor News powróci. Śmiało piszcie tutaj pytania, ja się do tego odcinka wrócę, żeby móc na nie odpowiedzieć. A teraz Was przepraszam bardzo, ale muszę pogonić moją starszą córkę, żeby zajęła się psem i wyszła z nią na ogród na chwilę. Dziękuję Wam bardzo raz jeszcze po raz trzeci. Wesołych świąt i wszystkiego dobrego i trzymajcie się i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!